No to będzie pewnie tej, tej głównej hali, bo to ogólnie nie o te schody mi chodziło, ale tym też tu można wejść. No i tu jest właśnie fajne miejsce. O. To jest takie konkretne miejsce. Duże. No, wcale nic dziwnego, że jest tutaj, nie? No i to mi się właśnie podoba tutaj. Światło trochę razi, ale... O, jeszcze pociąg przejeżdża akurat blisko. Tutaj jest centralne połączenie. No ale no wiedzieli, co robią, tak? To mi się właśnie najbardziej podoba to miejsce tutaj. Tak fajna przestrzeń tu jest. Naprawdę. Duże. A tam dalej ogólnie musimy się wrócić, tam wejście na kolejne piętro, ale to tam dalej trzeba, tam będzie, będzie przejść, z tamtej strony.
Tak, pewnie, nie?
No. O.
O, gołąbek.
O. Dla nich to jest takie raj tutaj, wymarzone miejsce. Dużo graffiti. Niektóre graffiti są nawet tutaj spoko, powiem szczerze, inne no wiadomo. Są twórcy i niszczyciele.
Tędy może spróbować przejść.
Tam przejdzie, tam przejdzie. Pamiętam. Jakiś szejk arabski. No najpierw zajrzymy tutaj. No tu się niewiele zmieniło w tym miejscu. Tam może jakieś nowe graffiti doszły.
No wiem, no mi osobiście jest szkoda tego miejsca, naprawdę, szkoda, ogromna szkoda.
Jest całkowicie jest zawalony.
Mhm.
Już nawet drzewa rosną.
No natura robi swoje, nie? O, dokładnie. Pamiętam, te drzewka tutaj też były.
Dach zawala się.
No ten budynek nawet jeszcze nie ma stu lat, no ile, ile jeszcze do stulecia, no w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym będzie miał sto lat, no to wiesz. Ale no jest, jest, źle.
A jak byłem ostatnio, to w lepszym stanie. Nie.
No ty kiedy tu byłeś, byłeś, no pół roku temu, może rok, no też tak mniej więcej będzie, nie? Dokładnie nie pamiętam, ale tak trzeba liczyć, no. Tylko wtedy tutaj w nocy byliście, w nocy też to inaczej było. Czy w nocy też, też ma to miejsce klimat w nocy. No w nocy też tu można kiedyś przyjść nagrać materiał nocny. To też będzie na pewno super. W nocy to będzie się mniej ludzi kręciło, to już tak zakład będzie obok nieczynny, ten outlet. To będzie, gdy można sobie coś wykombinować lepszego. Nie, ale ogólnie jestem tutaj dumny, że do tego miejsca nam się udało tutaj dotrzeć, jednak się tutaj zmotywowaliśmy i przyszliśmy tutaj jeszcze raz. Bo naprawdę to miejsce zasługuje na to, aby je pokazać każdemu. To jest taka nasza perełka płocka. Tylko szkoda, że w takim stanie, no ale cóż. A to już nie mamy na to wpływu niestety. Możemy jedynie nagrać materiał i wam pokazać to miejsce. Jak jeszcze wygląda obecnie.
Toalety, toaleta musiała być.
Tu trzeba uważać, bo to jest dziura. Tutaj kiedyś podobno jakiś koleś wpadł, to no źle z nim było.
Nie zauważył, szedł prosto.
Tak, ale ciekawe, czy to było w nocy czy w dzień, ale to i tak, nie? To trzeba naprawdę mieć oczy dookoła głowy w niektórych sytuacjach i miejscach, bo to naprawdę wydaje się, a to można chwilę nieuwagi i może coś naprawdę się nieszczęście stać. Tylko zawsze uczulamy, że urbex to jest no zajęcie no niebezpieczne, tak, kochani? No wiele nam się może tutaj przydarzyć sytuacji, czy możemy spotkać się właśnie z jakimiś dzikimi lokatorami bezdomnymi, czy właśnie wpaść w jakąś dziurę. Jedno z moich o tych ulubionych graffiti. Troszkę.
Tu już w ogóle zaglądaliśmy z dworu, nie? Tak, do tego miejsca, ale dobra. To idziemy na te schody, nie? Te główne tutaj, gdzie można dostać się na te...
W tą stronę może brałeś?
W prawo, w prawo.
Tutaj, tutaj można iść.
No to są właśnie te schody.
No.
I my tu powinniśmy, o, to powinniśmy z dołu zejść, ale weszliśmy tamtymi schodami. Ja właśnie miałem na myśli te schody, te główne tutaj, nie?
Weź od tej strony.
Chyba jakieś łazienki były czy coś, bo takie kafle. Najczęściej tak wyglądają.
Tak wygląda właśnie.
Prawdopodobnie, no gdzieś też musieli robot, tej robotnicy mieć, nie? Dostęp do tego, jak wiadomo, jak wszędzie, nie? Żadna nowość. Widać, że te płyteczki, kafelki mają już swoje lata, nie? No a tam ogólnie, o, widać duże tumskie miasto. Ale dobra, no to co? Lecimy na górę, tak? Na następne piętra.
Mhm.
No tak jak ci mówiłem wcześniej, chodziło właśnie mi o te schody, ale dobra, już weszliśmy tam tędy, no to już najwyżej zejdziemy potem tędy i wam pokażemy jeszcze tamtą stronę od dołu.
No to i będzie...
Ogólnie chyba ta elektrownia ma trzy piętra, z tego co pamiętam. On trzy chyba ma. Teraz jesteśmy na drugim.
Na drugim byliśmy. To chyba trzeci, czwarty, nie.
Nie, nie, byliśmy na parterze, na pierwszym, to, to jest drugie. Jeszcze jest trzecie albo czwarte.
Możliwe.
No wiem, że jakoś tak ma ta elektrownia tych pięter. Nie, nie liczyłem sobie tych pięter nigdy. Zaraz zobaczymy.
Właśnie też nie zwracałem uwagi nigdy.
No, człowiek tutaj przychodził, teren tak rozpoznał, a mówię, takie porządny materiał teraz nagrywamy, tak żeby było, miał to ręce i nogi. Udało nam się tutaj dostać. No, na pewno trzeba było coś zmotywować, żeby przyjść do tego miejsca, bo mieliśmy wiele tej innych lokalizacji na głowie. Ale to właśnie wykorzystaliśmy taki dzień tutaj wolny i czas, żeby tutaj się w końcu jednak wybrać. I bardzo dobrze. No. Na pewno temu miejscu też pomagają ludzie. Niestety, no, my, zwłaszcza Polacy, no nie, nie szanujemy takich miejsc. Jak było w... Jak urbex historii było w Japonii, w Fukushimie, tam to jest w ogóle no inna bajka, tam to ludzie nawet tego nie, nie ruszają, a mogliby to zniszczyć, a jest całe, nie?
Tak, to jest ognisko sobie tutaj robi.
Cegiełki. I bezdomny musiał spać. Stary cegieł.
Prawdopodobnie tak, no jest, są ślady ogniska na sto procent, no. Dlatego widzisz, no, a potem, potem będzie pożar, coś się stanie i widzisz.
O. Już puknęło.
Samochodem tam może już tu jeżdżę, tam coś mogło puchnąć, to też niedaleko most jest, nie? A jak nie, to będziemy tutaj się <laughs> robić.
Hmm.
Coś się działo. No, tam jest ten elewator. Też bym tam chciał dostać się, tylko to niestety jest jednak dalej gospodarowane.
No tak ładnie widać nasze P Z D. Daleko.
No tak, no mówiłem, że tutaj wiesz, jest widok na Wzgórze Tumskie, widać nasz, nasze miasto po drugiej stronie Wisły.
No dobra, to jedziemy dalej wyżej.
Spo-, no to znowu na górę.
No. Ostatnie piętro. I tutaj trzeba bardzo ostrożnie.
Tak, bo tu jest tak ciasno, wiem, pamiętam to miejsce.
No.
Być na... O, właśnie. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Ktoś tutaj mądre rady pisał. A, to już osta-, ostatni, ostatni jest poziom tutaj.
Tutaj to nie. Tędy.
O, tutaj będzie widać komin. Dokładnie. Już jesteśmy na samym końcu. Bądź grzeczny, bo pójdziesz na Gudron. <laughs> To I tutaj ogólnie, z tego co pamiętam, trzeba tu uważać właśnie jak się staje, bo nie wiem, czy tutaj nie było coś, tutaj już się zarwało kiedyś, jak ktoś tu wchodził.
Dobra, dół.
Ale nie, dobra, widzę, że jest tak w miarę stabilnie, kroki trzeba stawiać. Ktoś mi mówił, że tutaj właśnie w tym miejscu na górze, po prawej stronie tutaj ktoś wszedł i się zarwało, ale to jakiś...
Ta strona to jeszcze chyba w miarę. Gorzej jest z tamtą stroną. To jest ten dach.
Ale właśnie mówili o tej stronie, o tej prawej, bo tym mniejszym pomieszczeniu tutaj, nie? Dobra.
Dobra, schodzimy.
No teraz zejdziemy tymi schodami głównymi, nie? Że dam dół pokazać jeszcze tutaj naszym widzom. Bo weszliśmy tymi drugimi.
Mhm.
Byliśmy po wszystkich korytarzach?
Tak, tu już to wszystko udało nam się obczaić. Na pewno. Świeży napis dwa tysiące dziewiętnaście, to ktoś tutaj musiał być niedawno. To jeszcze niżej musimy zejść. Tam byliśmy? Byliśmy. Tak, tam też już byliśmy. Do, do. Nie, dobra, dobra. Nie, bo tam... Byliśmy, byliśmy, dobra. Okej. Chciałem się upewnić, czy na pewno tam wszystko też nagraliśmy. Ale chyba tak.
Uuu.
<laughs>
Dziękuję, proszę bardzo.
Widzisz?
Otwarcie drzwi.
Otworzy, otworzyli ci drzwi.
No.
Jacy, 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 jacy fajni, widzisz? Cieszą się, cieszą się, że goście do nich przyszli. Ktoś tu mówił, że podobno w nocy straszy, ale no to szczerze to jest nie do końca udowodnione, bo my tu kiedyś nocą byliśmy i nic się nie działo. Możliwe, że to jakaś po prostu wyobraźnia była tutaj ludzi. Tu też była łazienka, zobacz, one też pozostałości jakieś są.
No.
Możliwe, że kiedyś w nocy przyjdziemy o północy, zobaczymy, może coś tu będzie się działo. Ale raczej ta elektrownia nie ma tej miana nawiedzonej.
Nie, właśnie o tym nie gadamy, że jest tam na
Nawiedzona nie, ale mówię, no ktoś właśnie mówi, że tutaj podobno straszyło, ale no wiesz, ktoś mógł też tu przyjść w stanie nietrzeźwości i też sobie coś wyobrazić, tak? No. Po prostu jest duży przeciąg, tutaj po prostu wiatr wieje, dlatego tak tutaj jest, tutaj żadnej mocy nie ma. <laughs>
Ale fajnie to wygląda, jak otwieram tak się drzwi.
No, efekt jest, nie? Można powiedzieć, że efekt, kurna, paranormalny w tej, w tej...
Mhm.
Dobra, tu też już, tu też byliśmy.
Tutaj tak samo.
Tylko koło tej rury, tam to tam do tymi drzwiami wejdziesz, to już tu nic nowego nie znajdziemy. Wiesz co, wejdźmy, ja ten główny wyjdę.
Tam jakieś narzędzia. O!
Dokładnie.
D V D Manta.
A, stara kaseta.
Opakowanie od kasety wideo, no dokładnie. V- V H S.
Cała kaseta jest.
Nie, nie ma kasety.
Tutaj jest, obok.
A, no jest, rzeczywiście. Tutaj kilka kaset jest wideo. A co my tu mamy na, na tej kasecie? Ogniem i mieczem. No, proszę bardzo, jaki klasyk. Ktoś tutaj wyrzucił. A na drugiej co jest?
Korespondencja.
Ostatni podryw. Ktoś się pozbył klasyków. No to jak tak można? Hoffman byłby bardzo zawiedziony i Sienkiewicz, <laughs> że ktoś wyrzucił ogniem i mieczem.
Listy.
Tutaj ogólnie chyba ktoś tutaj przebywa. I to nie wiem, czy to nie jest jeszcze świeże miejsce. Zobacz, jak to wygląda.
Wiadomo, dwadzieścia pięć.
Jakieś dokumenty?
O, już nawet nie otwarte.
Poczta. Ktoś nie otworzył. Może tak zostanie na, na, na wieki.
Sąd rejonowy.
No tak, wezwanie, dostał wezwanie z sądu i się ukrył pewnie tutaj.
Sądu.
<laughs> A wezwanie zanim tu przyszło, nie namierzyli go, gościa.
No.
Albo ktoś chciał się pozbyć tego po prostu i dlatego wyrzucił to w to miejsce. A kto będzie w takiej elektrowni szukał wezwania do sądu, nie? Zawsze, zawsze gościu powie, że nie dostał albo że zgubił.
No.
I nic nie wiedział o żadnym wezwaniu do sądu. <laughs> Dobra, tak więc moi drodzy, to by było na tyle. To był materiał z elektrowni płockiej. Pamiętajcie koniecznie, aby napisać w komentarzach, czy to miejsce wam się podoba, czy macie może jakieś przeżycia z tym miejscem, coś o nim słyszeliście. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli materiał nam się, wasz się nam podoba. To jest bardzo dla nas ważne. No i koniecznie zostawcie subskrypcję na naszym kanale. Tak jak mówiłem, nasz kanał cały czas się rozwija. Nadawali dla was grupa Urbex Moją Pasją. Trzymajcie się, cześć.